Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie film poświęcony strelicjom. Dostaję czasem pytania odnośnie tych moich strelicji, które ratuję, ze względu na to, że już dość dawno ich nie pokazywałam i niektórzy są ciekawi, czy one żyją, jak tam się miewają i czy są jakieś postępy, jeżeli chodzi o ich ratowanie. Także dzisiaj właśnie film poświęcony strelicjom. I co? Co mogę o nich powiedzieć? No słuchajcie, jest ta, która miewała się lepiej, zobaczcie, i one cały czas są w wodzie. Zacznijmy od tego, że one cały czas są w tej samej wodzie, w której były. Nawet widzicie, jak wyglądają słoiki. Tutaj jest, no niestety mało estetycznie, ale tej wody wcale im nie wymieniałam, tylko dolewałam nową. Ta woda, tak jak widzicie, nie jest klarowna. Topsin, który był wlany wcześniej, on już osiadł w zasadzie na dnie i na korzonkach strelicji. Natomiast wiecie, te korzenie nie były tak idealnie wypłukane, więc tam też trochę jest ziemi w środku. Nie wymieniałam tej wody świadomie, dlatego że właśnie wlałam tam topsin i chciałam, żeby on cały czas w miarę możliwości działał. Nie wiem, jak długo on działa też w tej wodzie, bo na pewno nie przez cały czas, bo one są już bardzo długo w tej wodzie, natomiast no, coś tam na pewno dawał radę. I zacznijmy od tej strelicji, która była w lepszej kondycji. To jest ta mniejsza, natomiast z większymi listkami. Ona, zobaczcie, ma się całkiem dobrze. Jednego tutaj odrzuciła, tego najmniejszego, który i tak już był pożółknięty, jak ja do tej wody ją wsadzałam. I co? Z nią nic się złego nie dzieje. Cały czas sobie żyje w tej wodzie. Ja w ten sposób ratowałam też wcześniej monsterę. Niektórzy pewnie pamiętają i wiedziałam, że raczej nie powinno to im zaszkodzić. Gorzej było z tą strelicją drugą, która miała pozwijane właśnie te liście. No i zobaczcie, nie wszystkie liście rozwinęła. Na razie Wam pokazuję tylko liście, a później pokażę Wam korzonki. Postaram się je wyjąć i wypłukać, żebyście jak najwięcej mogli zobaczyć, bo tak jak mówię, one są teraz przybrudzone tym osadem z topsinu, także no niewiele widać, które są nowe, które są starsze. No ale dobra, tutaj widzicie, trochę się rozwinęły te liście, tak jak na przykład ten już nie jest taki mocno zwinięty, czy ten już w ogóle się rozprostował, ale niektóre te na samym dole zostały jeszcze cały czas trochę zwinięte, no i nie rozwinął się zupełnie ten liść, który jest najnowszy. Jeżeli chodzi o to, czy coś wypuściły, to nie. No nie, nie wypuściły nic, na razie się regenerują. Jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że uda mi się je odratować. Tej nie muszę ratować, chodzi mi bardziej o tę strelicję, no bo z nią były problemy, tak? Tutaj ten liść, który widzicie, Cały czas wygląda tak samo, ta choroba grzybowa się nie zmniejszyła ani nie powiększyła. Tutaj nic się nie zadziało. Myślę z czasem, jeżeli uda mi się odratować tę sztukę, to po prostu tego liścia pewnie kiedyś tam się pozbędę, jeżeli zacznie wypuszczać nowe liście. No dobra, a teraz postaram się postawić Was na statywie, wypłuczę te korzenie i pokażę Wam, jak to wygląda, jak wygląda system korzeniowy i jednej, i drugiej. Dobra, ze statywu jednak zrezygnowałam, bo było mi jakoś nie za bardzo wygodnie. No i zobaczcie, tutaj jest ta strelicja, która nie miała zbyt dużych problemów z systemem korzeniowym i tak wygląda obecnie jej system korzeniowy. Tutaj wypuściła mnóstwo, naprawdę całe mnóstwo korzeni takich przybyszowych, które powstały w wodzie. To są wszystkie te jasne korzonki i ona już śmiało, słuchajcie, mogłaby pójść do ziemi, bo ma mnóstwo korzeni. Te czarne elementy muszę pousuwać, bo to wszystko jeszcze w wodzie, gdzieś tam te pozostałości, których się nie udało uratować, no to one po prostu są do usunięcia. Natomiast co z tą, która miała taki marniutki system korzeniowy, zaczyna dopiero coś wypuszczać. Także zobaczcie, tutaj są jakieś młode korzonki, to jest młode, tutaj też i tutaj od góry też widzę, jakieś korzenie idą. Idzie to zdecydowanie wolniej niż przy tej, która była zdrowa. No ale no cóż poradzić. Mam nadzieję, że w końcu uda się ten system korzeniowy jej odbudować. No i że będę mogła je posadzić razem do jednej doniczki, tak jak było to wcześniej, bo tak najbardziej mi się podobało i dlatego też nie sadzę na razie tej do ziemi, no bo stwierdziłam, że poczekam. Nie wiedziałam, że będzie to tak długo szło, no ale cóż, to był też taki okres trudniejszy, no bo zima, no i teraz być może ruszy się to bardziej, szybciej i niedługo może powędrują razem do jednej donicy, zobaczymy. Na razie jeszcze wracają z powrotem do wody, ale chciałam właśnie taką aktualizację dla Was nagrać, żebyście no, wiedzieli, co tam u tych strelicji, czy udało się je tym sposobem odratować, czy nie. Wydaje mi się, że akcja ratunkowa przebiega dobrze, mimo że nie szybko, ale dobrze, bo ten system korzeniowy powoli zaczyna się odradzać. Strelicje to są silne rośliny, duże rośliny. Tak jak widzicie, te korzenie, które później rosną, są ogromniaste, więc wydaje mi się, że ona sobie poradzi. Ona potrzebuje tylko dużo czasu, natomiast ona sobie poradzi i będę wtedy mogła wsadzić je obie, tak jak mówię, do jednej donicy No i z powrotem się nimi cieszyć. Jeżeli chodzi o te liście, które są teraz, no to być może niektórych będę musiała się pozbyć. No i cóż, no takie życie, później wypuści następne. Ważne, żeby żyła. Nie chciałam zostawiać tego tak bez, wiecie, bez odzewu odnośnie tego, czy ten sposób na ratowanie tej rośliny i myślę innych roślin podobnych, bo na przykład w ten sposób, tak jak mówię wcześniej, ratowałam swoją monsterę i też się udało. Także myślę, że ten sposób jest ok i można właśnie tak próbować odratowywać też rośliny, jeżeli mają jakiś problem z korzeniami. Głównie chodzi tutaj o przelanie, tak jak było to w moim wypadku, i o to, że system korzeniowy w większości zgnił. No i teraz roślina musi go odbudować. Myślę, że w ziemi by się to nie udało. Jeżeli bym ją pozostawiła tak samą sobie, to przypuszczam, że zgniłyby te korzenie do końca, no i nic by z tego dobrego nie było i tej jednej rośliny musiałabym się tak czy siak pozbyć, więc jeżeli miałabym się jej pozbyć, to wolę spróbować ją uratować i być może coś z tego będzie. Strelicje za moment powędrują do swoich słoików, a Wy dajcie mi znać, czy w ten sposób też próbowaliście ratować jakieś rośliny, czy to się udało, czy nie i czy macie może jakieś inne sposoby na odratowywanie roślin, których system korzeniowy no niestety albo zgnił, albo coś się z nim dzieje niedobrego i widać to po roślinie. Bardzo chętnie poczytam, bardzo chętnie wypróbuję, jeżeli w przyszłości będzie się działa jakaś niedobra sprawa z korzeniami moich roślin. Na ten moment dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, pozdrawiam, do następnego, cześć!